Witam ponownie. Jest siódma dwadzieścia cztery. Zmieniłem nastawy, żeby kocioł gazowy nie grzał od godziny dwudziestej drugiej do szóstej rano, tylko do ósmej. I żeby grzał od ósmej do godziny dwudziestej drugiej. A więc nie będzie tak, że szesnaście godzin grzał, osiem godzin nie grzał, tylko będzie, że dziesięć godzin nie grzeje i zamiast szesnastu godzin będzie tylko grzał czternaście godzin. No i sobie zobaczymy też, ile to kocioł gazowy zużyje mi gazu przy moich nowych ustawieniach. No i możemy też zobaczyć od zera do godziny ósmej dziewiętnaście stopni, od ósmej do dwudziestej drugiej dwadzieścia jeden i pół, ale będzie gdzieś koło dwudziestu dwóch. No i od godziny dwudziestej drugiej do dziewiętnastej, do dwudziestej czwartej też obniżona temperatura w domu, więc chodzi o to, żeby było dobre powietrze do spania, dobrze się śpi, a w domu teraz mamy dwadzieścia jeden przecinek trzy dziesiąte stopnia. Godzinę. No i mamy stan pod, y, licznika. No i dzisiaj temperatura w nocy między zerem a sześć stopni na plusie. A więc nie było grzane przez osiem godzin, dziesięć godzin. Dom wyziębiony, instalacja zimna. No i zobaczymy, ile kocioł gazowy dzisiaj pobierze gazu do godziny dwudziestej drugiej. Mamy już godzinę dziesiątą. Temperatura ustawiona dwadzieścia jeden i pół stopnia. Kocioł gazowy pracuje od godziny ósmej i mamy dwadzieścia jeden przecinek dziewięć dziesiątych stopnia. Kocioł gazowy nie grzał od godziny dwudziestej drugiej do ósmej rano. W nocy temperatura dodatnia trzy, cztery, pięć stopni. W ciągu dnia troszkę więcej. I możecie zobaczyć, przez dwie godziny kocioł gazowy pobrał trzy dziesiąte metra sześciennego gazu, albo trzy jedenaste na ten moment. Mamy godzinę osiemnastą, na dworzu dziesięć stopni. Jeszcze zostało cztery godziny pracy kotła gazowego.
I temperatura w domu dwadzieścia dwa przecinek jedna dziesiąta stopnia. Kociołek gazowy tradycyjnie odpoczywa, tylko czasami się załączy, żeby wyrównać temperaturę w domu. I na godzinę osiemnastą mamy pobranych osiem kilowatogodzin gazu. Filmy nagrywam uczciwie, nigdy nic nie kombinuję. Ewentualnie od czasu do czasu gdzieś się trochę coś pomylę, jak w życiu bywa. Mamy dwadzieścia dwa przecinek jedna dziesiąta stopnia i godzinę dwudziestą. Dzisiaj obejrzałem filmik na TikToku. Właściciel swojego mieszkania, który ma pompę ciepła, ogrzewanie podłogowe, wypowiadał się na temat ogrzewania grzejnikowego, że tam musi być temperatura najmniej sześćdziesiąt stopni. Takie mają ludzie wyobrażenie na temat ogrzewania grzejnikowego. Myślę, że tylko ogrzewanie podłogowe jest najbardziej ekonomiczne na tym świecie. Kocioł gazowy już się dzisiaj nie załączy, więc możemy zobaczyć i zrobić podsumowanie. Stała temperaturka, fajny klimat. Idziemy zobaczyć na kocioł gazowy, a potem licznik gazowy. A więc możemy zobaczyć, ile, wiadomo, to jest licznik wewnętrzny, on tam na pewno nie pokazuje tak dokładnie, ale tak w przybliżeniu, czyli niby pokazuje, że dziesięć pobrało tak jakby jeden metr sześcienny gazu na centralne ogrzewanie. No ale wiadomo, jeszcze pobrało ciepłą wodę użytkową, więc idziemy zobaczyć licznik gazowy. No i godzina. A więc robimy podsumowanie. W nocy trzy cztery stopnie. Kocioł gazowy nie grzał od godziny dwudziestej drugiej do ósmej rano. W dniu dzisiejszym w dzień trzynaście stopni, więc od ósmej godziny kocioł gazowy pracował do dwudziestej drugiej.
Rano było dwadzieścia jeden przecinek trzy stopnia, dwie godziny później było dwadzieścia jeden przecinek dziewięć. No i utrzymywanie stałej temperatury w domu. I kocioł gazowy na początku stan miał licznika, taki jak tutaj widzicie, pod koniec dnia był taki. No i w ciągu tych czternastu godzin zarówno na potrzeby centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej kocioł gazowy zużył jeden przecinek prawie dwie dziesiąte metra sześciennego gazu. No i biorąc pod uwagę cenę gazu z abonamentem, miesiąc listopad kosztuje mnie cztery przecinek trzydzieści sześć złotych jeden metr sześcienny gazu z abonamentem w miesiącu listopad. Więc jeżeli pomnożę te jeden przecinek prawie dwie dziesiąte metra sześciennego gazu razy cenę tego gazu, to dzisiejszy koszt ogrzewania mojego domu to było pięć złotych przecinek dwadzieścia groszy. No ale gdybym chciał pomnożyć to razy trzydzieści dni takiego, takiego zimna i ciepła, jakie było w dniu dzisiejszym, w miesiącu listopadzie, to listopad to by mnie kosztowało grzanie centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej z abonamentem sto pięćdziesiąt sześć złotych w miesiącu listopad, dom sto metrów kwadratowych. Tak wychodzą moje wyliczenia. Także chciałem się z Wami po prostu podzielić, że można grzać tanio, taniutko, tylko trzeba, trzeba, potrzeba pewne rzeczy odpowiednio poukładać i idzie tanio grzać dom. W moim przypadku sto metrów kwadratowych. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę miłego dnia i pozdrawiam.